Anna Myćka, witam Państwa i zapraszam na najnowsze wiadomości. W dzisiejszym raporcie powiemy między innymi o akcji referendalnej w Zabrzu, groźnym pożarze na Skrzycznem oraz o nowym życiu starej fabryki w Dąbrowie Górniczej. Mieszkańcy Zabrza przez dwa dni zebrali już ponad pięć tysięcy podpisów pod referendum mającym na celu odwołać obecną prezydent Agnieszkę Rupniewską. Mówią, że potrzebny jest reset miasta, ponieważ przez dziesięć miesięcy swoich rządów włodarze nie spełnili żadnych z obietnic.
Impulsem do zainicjowania referendum miała być internetowa ankieta, w której większość ludzi miałaby poprzeć pomysł zwołania referendum. Zatem teraz zaczęli działać w praktyce. Jedna z inicjatorek referendum, Katarzyna Iwańska, dziś od dziewiątej rano stała z wolontariuszem na zabrzańskim targowisku przy ulicy Jagiełły.
Pomysł zawiązania grupy inicjacyjnej jest spowodowany tym, że czytamy na Facebooku, czytamy na różnych grupach, rozmawiamy z ludźmi na ulicach i nastroje społeczne skłoniły nas do tego, żeby zawiązać grupę inicjacyjną. Jak wszyscy wiedzą, no nie jestem ani zwolennikiem poprzedniej władzy, ani obecnej.
Zatem myśli pani, że przez zmianę prezydenta i struktur w Urzędzie Miasta dług zniknie?
E, proszę pana, jak się jest pięć lat w Radzie Miasta i się obejmuje stanowisko prezydenta i się wchodzi do urzędu i mówi, że się nie wiedziało, co się w mieście dzieje, jakie jest zadłużenie, to ja mam pytanie do pani Rupniewskiej, co ona robiła przez pięć lat w Radzie, w Radzie Miasta yy, i dlaczego szła do, do wyborów bez pomysłu, bez planu na to miasto.
Opracowaliśmy program ostrożnościowy, który udało się wdrożyć w zeszłym roku. Pozyskaliśmy dofinansowanie od ministra finansów w kwocie trzysta pięćdziesiąt osiem milionów złotych i w tej chwili trwają te działania, które określiliśmy w tym programie ostrożnościowym. Były redukcje etatów, dalej są poszukiwane oszczędności, są realizowane na różnych polach. W zasadzie każde pole miasta jest, jest analizowane powtórnie i tam szukamy, szukamy oszczędności, bo miasto musi się na tyle bilansować, żeby bieżące wpływy pokrywały bieżące wydatki.
Mieszkańcy Zabrza w sprawie pomysłu na referendum mają zdania podzielone. Narzekają na brak inwestycji, dług miasta wynoszący prawie dziewięćset milionów, ale z drugiej strony mówią, że przez dziesięć miesięcy niewiele można było zmienić i trzeba dać szansę nowej pani prezydent, bo przecież dług przejęła od swojej długoletniej poprzedniczki.
W ogóle w mieście co się dzieje, nie robi się nic. Same podwyżki są, nie robi się kompletnie nic. Narzekali na poprzedniczkę, Wszystko się likwiduje, do nic, na nic nie ma pieniędzy, także do widzenia.
Pan uważa, że to jest wina pani Rupniewskiej, która rządzi niecały rok?
To jest wina pani Rupniewskiej i naszego polskiego rządu, bo pani Rupniewska jest z ich ugrupowania, niestety. Tak jak nasz rząd do likwidacji, tak i panią Rupniewską.
Nie jestem, nie jestem za odwołaniem, bo nie... A widzi pan dookoła kogoś, kto mógłby to poprawić? No przecież nie widać, nie? No więc dlatego, no, no trzeba dać dziewczynie, ona jeszcze jest młoda.
Teraz Komitet Referendalny Reset w Zabrzu ma sześćdziesiąt dni na zebranie odpowiedniej liczby podpisów, czyli dziesięć procent uprawnionych do głosowania w Zabrzu. W sumie musi to być dwanaście tysięcy podpisów. W dwa tysiące szesnastym roku też próbowano odwołać prezydenta Zabrza, czyli Małgorzatę Mańkę-Szulik, jednak nie zebrano wymaganej liczby podpisów.
Dziesięć zastępów Straży Pożarnej gasiło pożar w rejonie schroniska na Skrzycznem. Ogień objął budynek gospodarczy w bezpośrednim sąsiedztwie schroniska P T T K. Ewakuowano dwadzieścia dwie osoby. Dopiero dzisiaj nad ranem strażacy zakończyli działania przy dogaszaniu pożaru budynku gospodarczego na szczycie Skrzycznego.
Dzisiaj w nocy strażacy zostali wezwani do pożaru budynku gospodarczego przy schronisku P T T K na Skrzycznym. Na miejscu działało dziesięć zastępów straży pożarnej. Ze względu na górskie położenie obiektu transport ratowników i sprzętu był mocno utrudniony, dlatego też do tego celu, do transportu właśnie ratowników, a także sprzętu wykorzystano kłady, skutery śnieżne, a także ratraki dzięki pomocy ekipy zajmującej się utrzymaniem stoku narciarskiego. Kiedy strażacy dotarli na miejsce zdarzenia, pożarem objęty był właśnie budynek gospodarczy, grill wraz z magazynem, który znajdował się w bezpośrednim sąsiedztwie schroniska.
dwadzieścia dwie osoby, które przebywały w schronisku, opuściły budynek, ponieważ był on częściowo zadymiony, ale na szczęście nikomu nic się nie stało.
Działania strażaków polegało na podaniu dwóch prądów wody na palący się budynek, a także jednego prądu w obronie na schronisko. Wykorzystano do tego celu, do tych celów gaśniczych instalację hydrantową, która służyła do naśnieżania stoku, a także instalację gaśniczą z pobliskiego hotelu. Po ugaszeniu pożaru przystąpiono do prac rozbiórkowych, usuwania spalonych materiałów, a także dogaszania ewentualnych zarzewi ognia. Także sprawdzono budynek schroniska pod względem tlenku węgla. Nie było już tam zagrożenia, także wszystkie osoby, które wcześniej w nim przebywały, mogły spokojnie wrócić do obiektu schroniska.
Schronisko nie zostało zamknięte, działa normalnie. Teraz przyczyny pożaru będą wyjaśniali policjanci z komisariatu w Łodygowicach. Kiedyś było to miejsce pracy dziadków i pradziadków, a teraz będzie to miejsce spotkań z zachowaniem elementów tradycji kultury Dąbrowy Górniczej. Chodzi o fabrykę pełną życia przy ulicy Kościuszki. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma tam powstać nowa przestrzeń usługowo-restauracyjna.
Dzięki przyznaniu dwudziestu jeden milionów z funduszy unijnych i trzech milionów złotych z budżetu państwa Dąbrowa Górnicza może dokończyć budowę nowego centrum miasta. Chodzi o industrialną fabrykę pełną życia, czyli kompleks budynków i hal pozostałych po fabryce Defum.
Projekt, który trwa, etap pierwszy mamy za sobą, to przekształcenie terenów poprzemysłowych, które tu jest, była fabryka obrabiarek. To są miejsca, które tworzyły to miasto, gdzie wokół tego się miasto budowało. To już nie działa od lat, ale przestrzeń pozostała. Są środki europejskie na to, żeby taką przestrzeń zmieniać i wykorzystywać w nowy sposób. Projekt, który powstał, został bardzo dobrze oceniony już poprzednio w pierwszym etapie, teraz etap drugi, dwadzieścia cztery miliony dofinansowania europejskiego i budżetu państwa w to, żeby przekształcić to miejsce w miejsce usługowe, z miejsca spędzania wolnego czasu. Będą tu zakłady usługowe, będą tu kafejki.
To jest dawna kotłownia e, fabryki obrabiarek Defum w Dąbrowie Górniczej. Myśmy w ogóle do tego obiektu nie wchodzili prze, przez lata i jak tak pomyślałem, że nikt go nie zna, warto zobaczyć, bo, bo jest ciekawy przez to, że tutaj zostało dużo starych tych maszyn. To są piece e, po prostu w kotłowni. Natomiast tutaj będzie taka przestrzeń wielofunkcyjna. E, jakie będzie jej przeznaczenie, bo to tego jakby nie chcemy na tym etapie definiować, bo zakładamy, że, że tutaj na etapie komercjalizacji dopiero się będziemy tym zajmować, ale chcemy całkowicie zostawić to tak, jak jest, czyli zachować tą, tą przestrzeń w ten sposób, żeby tu było niżej, wyżej, żeby można było jak najwięcej z tego oryginalnego wyposażenia też zachować, więc spodziewam się, że to będzie jedno z ciekawszych miejsc, które...
Ale gruz zniknie za pana, za pana plecami, prawda?
Tak, rozniknie to bez, be, bez wątpienia. Tak jak mówię, <laughs> to był powód, dla którego myśmy tutaj nie wchodzili.
Hala montażu i obróbki mechanicznej fabryki obrabiarek powstała na początku dwudziestego wieku.
Budowa rusza już teraz, jak będą do tego warunki. Przekazanie placu budowy oznacza, że za kilka tygodni będą to już prace intensywne.
Śląska Krajowa Administracja Skarbowa zlikwidowała nielegalną drukarnię podrobionych opakowań papierosów. Zabezpieczono linię technologiczną wartą miliony złotych i ogromne ilości towaru. W tej sprawie zatrzymano sześć osób. Śląska Krajowa Administracja Skarbowa uderzyła w nielegalny biznes. Funkcjonariusze zamknęli największą w Europie drukarnię podrobionych opakowań papierosów.
Funkcjonariusze Śląskiej K A S skontrolowali halę magazynową znajdującą się w powiecie mikołowskim, gdzie prowadzona była nielegalna produkcja opakowań do papierosów różnych marek. W hali magazynowej funkcjonariusze znaleźli linię technologiczną wartą blisko pięć milionów złotych, składającą się między innymi z matryc, maszyn drukarskich, maszyn do wycinania opakowań i ładowania matryc czy sprężarki śrubowej. Zabezpieczono również opakowania papierosów w wartości blisko półtora miliona złotych, papierosy bez polskich znaków akcyzy, ponad dwieście ton papieru oraz gotówkę w kwocie ponad dwudziestu tysięcy euro.
Zatrzymano sześciu obywateli Ukrainy, którzy zostali tymczasowo aresztowani na okres trzech miesięcy. Czynności procesowe prowadzone są pod nadzorem prokuratury rejonowej w Mikołowie.
W siedzibie Wojewódzkiego Funduszu Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odbyło się spotkanie konsultacyjne poświęcone kluczowym zagadnieniom ekologicznym. Dyskutowano między innymi o gospodarce wodno-ściekowej, recyklingu oraz o błękitno-zielonej infrastrukturze.
Jednym z głównych tematów spotkania była gospodarka obiegu zamkniętego i inwestycje zapobiegające powstawaniu odpadów.
Największym zainteresowaniem właśnie jest nowy program, który mamy zamiar ogłosić, czyli gospodarka ściekowa poza aglomeracjami. Jest to temat, który można powiedzieć też przez beneficjentów końcowych, czyli mieszkańców gmin jest dosyć mocno podnoszony, więc te kwestie ściekowe jednak dalej w naszej tutaj rzeczywistości występują. I tutaj jest to, można powiedzieć, jeden z takich ciekawych tematów.
Projektowana na inne ekstremalne wartości tych opadów niż teraz występują. Trzeba pamiętać, że to jest, zmiany klimatu są, są zjawiskiem, które będzie postępować.
Eksperci oraz przedstawiciele samorządów omówili wyzwania związane z recyklingiem w dobie trudnej sytuacji gospodarczej. Wiele uwagi poświęcono także gminnym programom, między innymi dotyczącym usuwania azbestu oraz poprawy infrastruktury wodno-ściekowej poza aglomeracjami.
Mamy już też uruchomiony program Błękitno-Zielonej Infrastruktury, który w naszym funduszu jest, jest realizowany. Zachęcamy do składania wniosków. Jest kwestia również azbestu, który, jak wiemy, w dalszym ciągu jest znacznym problemem na terenie naszego województwa. I mamy kwestie związane z gospodarką odpadami, szczególnie obiegu zamkniętego. Tutaj jest mowa o budowie, rozbudowie punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, ale również o modernizacji, zakupie sprzętu.
siedemnastego lutego ruszają ferie na sportowo w Żorach. Wśród przygotowanych aktywności znajdują się między innymi zajęcia sportowe, warsztaty z nauki, jazdy na łyżwach, zajęcia fitness, a także treningi siłowe i kondycyjne dla każdego poziomu zaawansowania.
Zajęcia sportowe, warsztaty, turnieje i mnóstwo dobrej zabawy. Tak zapowiada się tegoroczna akcja Zima dwa tysiące dwadzieścia pięć. Program jest pełen aktywności dla każdego, niezależnie od wieku i poziomu zaawansowania.
Statutowo jako Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji jednostka przygotujemy cały bagaż, harmonogram imprez związany z akcją Zima, po to, żeby dzieci, młodzież, ale i dorośli skorzystali z, z tych naszych atrakcji, które oferujemy. Program jest bardzo bogaty, możecie Państwo go już poznać na stronie Mosiru. Zaczynamy już piętnastego lutego od festiwalu dmuchańców na hali. Ogromne dmuchańce staną, zapraszamy dzieci. Kończymy drugiego marca, więc codziennie w zasadzie coś będzie działo, od najmłodszych dzieci aż do dorosłych. Gama jest bardzo szeroka.
Żory oferują uczestnikom ferii także relaks przy jodze, warsztaty taneczne i spotkania tematyczne zorganizowane właśnie dla najmłodszych.
Jak zawsze będą dwie formy wyjazdowe, czyli kuligi, na które serdecznie już zapraszam, bo trwają zapisy. Będą turnieje koszykówki, siatkówki, piłki nożnej, turnieje softów.
Będą zajęcia y, takie cykliczne w postaci szkółek z tenisa stołowego, z samoobrony, z zumby. Będzie tego bardzo dużo, y, trudno wymienić tylko wszystko w jednym momencie. Będą formy takich spotkań związanych z takimi zajęciami zorganizowanymi na hali zimowe wakacje, zimowe wakacje, ferie. Więc tego jest bardzo dużo. Zapraszam bardzo serdecznie tych najmłodszych i, i wszystkich w zasadzie. Każdy coś znajdzie dla siebie. Większość zajęć jest bezpłatnie, bezpłatne, więc zapraszam do śledzenia strony Mosiru i zachęcam do skorzystania z naszej oferty.
A teraz czas na wiadomości z kraju i ze świata.
sześćdziesięciosześciolatka wjechała pod prąd na drogę ekspresową S siedem w okolicy Pasłęka. To kolejny w ostatnich dniach kierowca, który złamał przepisy. siedemdziesięciosiedmioletni niemiecki turysta zginął po ataku słonia w pobliżu rezerwatu tygrysów Anamalai w Indiach. Mężczyzna jechał motocyklem ulicą, gdy nagle stanął oko w oko ze zwierzęciem. Mimo ostrzeżeń siedemdziesięciosiedmiolatek próbował przejechać obok niego. Na lotnisku Seattle-Tacoma na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych doszło w środę do kolizji dwóch samolotów. Maszyna linii Japan Airlines zahaczyła skrzydłem o ogon samolotu linii Delta. Rząd Panamy zgodził się znieść opłaty za przepływanie przez kanał panamski dla stanów należących do rządu Stanów Zjednoczonych, a przynajmniej tak podał amerykański Departament Stanu. Doniesienia te zdementowali jednak zarządzający kluczową dla światowego handlu wodną trasą. Jak wskazali, nie zmienili zasad obowiązywania cennika ani zapisanych w nim stawek.
Przed nami program Nie Tak, a w nim rok dużych inwestycji i trudnego budżetu Mysłowic. Z prezydentem miasta Dariuszem Wójtowiczem porozmawia Marek Durmała. Zapraszamy do oglądania, a ja dziękuję Państwu za dziś i do zobaczenia.